Ja zachęcam wszystkie osoby, które standardy obowiązują, do tego, żeby tą ustawę przeczytały, a na pewno, żeby przeczytały standardy ochrony małoletnich, które są częścią tej ustawy. To nie jest długi fragment, to jest wbrew pozorom stosunkowo krótki fragment tej ustawy, dosyć zrozumiale i jasno napisany i w-, uważam, że to jest odpowiedzialne, by wiedzieć, co nas dotyczy i wtedy jak najbardziej można wprowadzać zmiany w standardach. Standardy zgodnie z ustawą mają obowiązek być ewaluowane i monitorowane minimum co dwa lata. Więc przynajmniej co dwa lata będzie taka przestrzeń do tego, że standardy, które zostały wprowadzone, można poprawić. Wspólnie z zespołem pedagogicznym można się naradzić, można zbadać potrzeby podopiecznych, można zbadać potrzeby rodziców, tak? I wprowadzić zmiany, które by usprawniły. Najgorszym, co mogłoby się stać ze standardami, to gdyby one zostały, po pierwsze, przeinaczany ich sens, a po drugie, gdyby one były tworzone tak na siłę, nie uwzględniając realności, potrzeb, gdyby były martwe albo gdyby były wprowadzane z takim myśleniem, że trzeba, to wprowadzamy, prawda, bo trzeba, bo jest taki obowiązek, nie uwzględniając, czego tak naprawdę my w placówce potrzebujemy i w jaki sposób one mogłyby nam pomóc.
Czyli gdyby były martwe.
One nam tak naprawdę mają pomóc, bo każdy pracujący z dziećmi chciałby wiedzieć, co robić, kiedy podejrzewa, że dziecko jest krzywdzone. Każdy z nas ma wtedy pustkę. Czy my jesteśmy osobą, która nie pracuje zawodowo z dziećmi, kiedy to dotyczy sytuacji na przystanku, na placu zabaw, nie wiemy, co robić, nie wiemy, jak się zachować. A osoby pracujące z dziećmi, ustawa od nas tego wymaga, że my musimy to wiedzieć, my powinniśmy to wiedzieć. I każdy teraz, od tej pory, kto pracuje z dziećmi, ważne, żeby pamiętał, że w jego placówce to jest bardzo precyzyjnie opisane wraz ze wskazaną z imienia i z nazwiska osobą, do której mogą pójść, której się mogą poradzić, co mają zrobić, jakie podjąć kroki.